Wszyscy się zastanawiają, dlaczego Mentzen zaprosił Trzaskowskiego do swojego pubu, a nie zaprosił Nawrockiego. A odpowiedź na to pytanie jest prostsza, niż się wam mogłoby wydawać. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zwykle polityka, informacje i ciekawostki bez cenzury, więc nie zapomnij mnie zaobserwować, bo już jutro kolejna dawka tego, co cię interesuje. A więc tak. Mentzen zaprosił do pubu tego, któremu jest bliżej. Więc jeżeli Mentzenowi do poglądów bliżej jest Trzaskowskiego, to tam jest. Po drugie, nie zaprosił znów Nawrockiego, bo Nawrocki kazał mu coś podpisać, a Mentzen się boi, żeby podpisał na przykład akt notarialny. Po trzecie, chodzi o to, że Nawrocki strasznie chciał mu postawić piwo, a wszyscy wiedzą, że jak Nawrocki coś daje, to z drugiej strony na pewno będzie chciał i Mentzen się bał, że straci albo pub, albo dożywotnio będzie musiał stawiać Nawrockiemu, albo po prostu okaże się, że już pełnomocnictwo od rodziny Mentzenów ma na cały majątek, który Sławkowi się udało uzbierać, a więc bezpieczniej było dla niego pójść na piwo z Trzaskowskim, a jeżeli ty jesteś wyborcą Mentzena, to pamiętaj, zrób jak Sławek, bezpieczniej skumaj się w następną niedzielę z Trzaskowskim.